Siemanko, to Meszek, a dzisiaj zagram w Silent Hunter 4 Battle of Pacific. W poprzednim odcinku rozwaliliśmy tam Singapur, tam oczywiście tam widać. No to witam ponownie, przez przypadek mi niestety mi się wyłączyła nagrywarka i się nie zjarzyłem. Przegapiliście jedno topienie jednego okrętu. No pewnie dwóch, ale zacząłem się zjarzyć. O ten licznik tutaj mi się pali. Ale to nie szkodzi. Mały błąd po prostu, przy każdemu się zdarza czasami, że nagrywarkę przed nagrywać, tak? Tak mi się nic nie się stało niestety. I gadałem do siebie. Ale to nie szkodzi. Kolej dostał powiedzmy tu jedną torpedą, to drugą, odpowiem na początku dwie, a później trzy, a później kolejne dwie. Dokładnie trzy. Ale dalej mamy szansę na rozwalenie tamtego portu. Nawet taką ilością nie rozwalałem. No dawaj, rozwalcie mi go. Dziwnym sposobem on nas nie powinien staranować, nie? Mimo że jesteśmy praktycznie jego wielkości. Już mówiłem, okręty te były praktycznie wielkości, powiedzmy, handlowych. No to porównać nasz okręt, a ten. Podana wielkość, więc ta by że nic tam nie zrobił. Gdy nas poważnie uszkodził. Dość mocno. Słychać, że on pracuje.
Yes, sir.
Wow! Kolejny wybuchnął.
Yes, sir. Holding fire.
Yes, sir. Ahead standard.
Yes, sir.
Jeep 3 ready, sir.
Mam nadzieję, że my się na niego nie nadziejemy. Ten glitch. My bardzo blisko niego przepłyniemy. To jest absolutna dominacja nad okrętem.
Ja to jest, teraz się, wtedy tak się pewnie tak obejrzałem, jak z Titanica, nie? Bo byłem nerwowy tutaj, bo jak miałem taki wrak nawet w Silent Hunterze, to jeszcze czasami się tak obracam. Bo to są nerwy, to jest tak ciężkie. Ja wiem, jak będzie ten blok, powiedzmy. Po tym samym później się udałem do Pearl Harbor. Nie z Australii, tylko ustawię się tutaj. Bo później, bo bardziej tego, bardziej, chociaż teatr działań powinien być tutaj w Australii, a się tutaj jest ten główny teatr działań. O, teraz słyszę tego. A to zajęli, to już oni zajęli. Więc dopiero to zaczęli zajmować, tak, jeszcze to im zostały do zajęcia. Jeśli jak 44, to automatycznie będę już zmieniał już powolutku już. Tutaj będzie już ten teatr działań. Będziemy bardziej z Midway ponownie wypływać lub. To jest Wake chyba z Wantandera, chociaż obstawiam, że bardziej Midway jest tą wyspa, ale nieważne. Zobaczę, jak ona wygląda. Obrony historyczne. Tam skąd wypłynęliśmy, czyli Pearl Harbor. Już powinien być Dutch Harbor tutaj. Proszę bardzo. To co z odcinków. To te co są zaatakowane. Teraz tak. Oni na swój zachód te dwie wyspy zajmą. I tu będziemy z tych wysp będziemy wypływać. Ale ja i tak, ja wcześniej to zmienię. Ten port. Samolot. Tak, samolot, ale jeszcze się nie zanurzam. No bo to póki te samoloty nie przecinają naszego kursu, to nie będzie to aż tak źle. Dobra. Tu już musisz się schować.
Yes, sir. Periscope depth.
Okej, dobra, to zapomniałem jeszcze o jednym. Wylocha. Dobra, okej. Teraz musimy schować pod wodę. Jedynka. I czekamy. Czekamy, aż to się skończy nam się po prostu dzień. Bo tak jest skutecznie okrętem pływać. 50%. Mam nadzieję, że nie zahaczymy o te wyspy. Dobra.
Wynurzenie.
Yes, sir.
Przyspieszyć. Wynurzyć okręt powodny. Ruchy. Do góry. Do góry z nim. Up. I ta charakterystyczna nadbudówka się teraz wychyla. Radar on. I zasuwamy. Większą część spędzam właśnie w tym trybie. No, bardzo podobnie też spędzamy w ubocie też na wiele czasu. O, tu mamy dość ostrej strefy. Okej, coś tu mamy. Samolot czy to statek? O rany. A to z naszej tego ataku na port nic nie wyjdzie. Mamy burzę. Zobaczymy, czy ona się poprawi. Czy to będzie tylko w jednym sektorze, czy będę musiał się wycofać. Nie atakuję tego okrętu, to jest śmierć. Atakowanie ten okręt, który ma działo, to jeszcze tak blisko. Ale najgorzej jest burza. Gdzieś tutaj sobie odpuszczę, jeżeli to dalej to będzie tak będzie trwało, to gdzieś w tym punkcie sobie odpuścimy. Tu chyba nie było chyba dział, ale pamiętam, dobra, więc to ja taktycznego zapisu. Jak miał mi grę mi wyjebać. Zobaczcie, kiedy ja ostatni raz tego nagrywałem. Jest. Mamy raka, to nie szkodzi, to jest normalne. Zobaczmy. Okej, dobra, przeszła ta pogoda, dobra, okej. Czy będzie całkiem w miarę. Nie ma żadnych samolotów. Czy jest dobrze? Idealna pogoda na atak. Ten port też jest duży, więc pamiętajmy o tym, jak każdy port. Tam sam muszą wywalić je, tak czy tak, tam jest na inny okręt, więc... Mamy jeden niszczyciel. Jaka wersja to jest niszczyciela? Okej, dobra, to jest w porządku, to nie jest tak źle. Jeszcze się poczekajmy, muszę zobaczyć całą resztę tego portu, muszę zobaczyć jego zachowanie. Że on płynie... Już wiem jak płynie.
Oczywiście mogę się bić do portu, dostając się tam, ale nie wiem, czy mnie niszczycie mnie przede nie rozwali, więc zobaczmy jeszcze tylko ilość okrętów. O, tu niedużo! Dobra, okej. Mam tylko na to jedną próbę, więc nie spieprzmy jej.
Yes, sir.
Jedynka.
Ahead 1/3.
I pamiętajmy o tym, że wodzi Dolina.
Yes, sir. Brake for silent running.
Nie wiemy, gdzie on jest, więc trzeba uważać. Hydrofon nic mi nie pokazuje. Jest, widać już go. Teraz tak. Najlepszym sposobem będzie teraz się zatrzymać i zobaczyć, gdzie on płynie, ten rąbaniec. I zaatakowanie w taki sposób, że on byłby najlepiej za nami lub przed nami. I lekko do tyłu. 0 najlepiej stopni i lekko do tyłu. Do przodu. Robi dziwne ruchy. O, będzie tuż za nami. O, będzie tuż za nami on będzie. Więc trzeba się pilnować. Już raz zawalczyłem tak z tym niszczycielem w ten sposób. Ucich. Podaj mi ten kontakt. Ja cały czas się pilnuję w tej chwili. To jest mocne skupienie teraz. Musimy wiedzieć, jak go zaatakować tak. A musi przejść nasz kurs, żeby mogli go zaatakować precyzyjnie. To jest jedna chwila, którą teraz możemy wykorzystać. Musimy się obrócić o 140 stopni i podnieść ten peryskop.
Daleko jest. 4 kilometry. Dobra. Przeszliśmy do środka portu. Już prawie się przebiliśmy. Ale to nie będzie proste. Dałem mi ten kontakt. Gdzie on dokładnie jest? No, piluję teraz tym kursem, żeby nie było. Serio, przyznaliśmy. Ten fucking killing me. I jeden z naszych tych jest ranny. Serio. Ten gun. Prawie się dostaliśmy, jeszcze tylko odrobinkę. Muszę zostać dwie torpedy w razie, jakby on chciał nas zaatakować, tak? Wbiliśmy się do środka. Jesteśmy w środku. Jesteśmy centralnie w porcie, więc... Peryskop w dół. Wiem jak ten port zaatakować, teraz muszę się tylko obrócić. Uff, to nie jest łatwa operacja teraz. Muszę tak wejść w port, żeby się obrócić w odpowiedni sposób. Jeszcze o mnie nie wiedzą. Nie wiedzą o mojej obecności. Dobra. Adeptuję nieco kurs. Się w ogóle zatrzymuję, wyłączam kompletnie wszystko. Teraz tak. Jeżeli chcemy rozwalić wszystkie okręty za jednym zamachem. Cholera, jest tankowiec. Zostałem go na końcu, ale... Oni o mnie jeszcze nie wiedzą. Mały ten port, bym powiedział. To jest kolejny. Oni jeszcze o mnie nie wiedzą, tak? A, dobra, ten zatonął. Ten się postanowił zglitchować, tak?
Czy jest traktowany jako fizyczny okręt? Zobaczmy, tylko na chwilę muszę zobaczyć na mapę. Jest traktowany jako fizyczny, ale tu jest nawet za dużo okrętów. Tu jest jeden. Musimy tylko same największe. Znaczy maksymalnie dwa torpedy władujemy. Tu jest kolejny w nabrzeżu. Taki. Taki. Mogę też spróbować zobaczyć troszeczkę inaczej. Dlatego wątpię, że tego rozwalę, tamtego. Teraz tak, na początek to ja muszę wyjebać dwa torpedy w ten okręt. Odpalimy tak. Raz, dwa. I teraz tak. Śródokręcie. Czyli w te miejsce i w te miejsce. Raz, dwa, trzy. Niestety niszczyciela nie rozwaliłem niestety. Żaden wiedzieć, że niszczyciela nie rozwaliłem. Więc ten niszczyciel tu zaraz przylezie jak głupi. A bo dlaczego te niszczyciele w tej grze są dość, dość, dość głupawe. Więc ja stąd wyjdę bez prochania, bo ja co chwilę hamowałem okrętem. Doświadczenie powiedzmy z ubota zrobiło swoje. No zaraz uderzą i rozwalam ten okręt na kawałki. Z czego, że wyją, ale nie wiedzą o mojej obecności, tak? Dopiero trafienie jest, orientuje, odpalam reflektory. Przynajmniej ten odpali reflektory. Jeżeli tak szukałem reflektorami, to znaczy to, że oni o mnie nie wiedzą. Jeśli się reflektory na mnie zjadą, to będą o mnie wiedzieć już. Ale troszeczkę będzie chyba źle, będzie trzeba poprawić. Znaczy mam jeszcze jeden torpedę w magazynie, więc... Bum.
Dopiero spróbować, że on teraz się też powinien zanurzyć i wybuchnąć, tak? Ten łapie przechył. Zobaczymy, czy będzie łapał, tak? Łapie. Przechyla się. Ten się już zaczął palić. Zniszczony. Ten jeszcze nie. Słuchaj, sonar. Ten jest zniszczony. Słuchaj, charakterystyczny ping. On jeszcze wybuchnie. Tak jak myślałem. Nie mówcie mi, że będę musiał ci poprawić, gnojku. To jest pewnie ta korweta, bo to pewnie tak pika. No zobaczymy, czy ja w ogóle ją trafię z tej perspektywy. Śródokręcie powinno wystarczyć, jakby co, to odpalimy jeszcze dwie, ale jeszcze poczekałbym na załadowanie drugiej torpedy. Żeby mieć pewność odpalić dwa torpedami. Raczej, czekaj, czy ten niszczyciel się do nas kopnie, czy on taki... Czy on do nas zmienił kurs, ten niszczyciel. No jest taki niemrawy, bym powiedział. Już dawno po niej nadawać. No nie mów mi, że ja będę musiał się kuna do ciebie potygować i przekręcić się do ciebie tyłem. No ja nie mogę. Zobaczmy. Dobra, muszę oddać jeszcze jeden strzał. Kurde. Żeby musiał poprawiać, nie? Wystrzelimy tutaj, ale dam zanurzenie torpedy, powiedzmy. Torpedo Depth Charges na 30 metrów. O 3,5 metra. Pal! Ładować mi tą torpedę do jasnej cholery. Ja pierdolę, dobra, damy Battle Extensions. Aż tak wolno? To jest masakra wolno, dobra, wiecie co? Żeby nie było.
To jest jeden sposób. To jest jedyny sposób, że oni szybciej mi tą torpedę załadowali. Teraz to w tym trybie podwyższenia jest. Bo chyba na porty to chyba będę chyba wchodził no ma. Ale to, czy mi się uda ten wyjść z tego punktu i rozwalić też swoje okręty, zobaczcie to w odcinku, subskrybujcie, lajkujcie, no cześć!